No to co? Wchodzimy. Niecałe dwanaście godzin już przejechane. Motogodzin. Odpalamy. Ha! No i jadę po tym, no troszeczkę rozjechane. I powiem wam tak, dzisiaj będzie wspaniały odcinek, bo y, przewio- przewiozę różne warzywa. O, ma ciężko, ciężko. Czekajcie. Iha! Jedziemy! Ha! Jest! Ha, ha, ha! Ha, ha, ha! Ha, ha, ha! Oho! Jedziemy! <laughs> Ale to jest frajda. Ja nie jestem rajdowiec, ale tu mnie tak to cieszy. Wiem, że tak się nie powinno, ale jedziemy! Jest! Ha, ha, ha! Ha, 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 ha! Żebyście sobie nie pomyśleli, że się, wiecie, przechwalam, że to mam traktor ten, ale po prostu taka radość, że no chcę wam się, chcę się z wami tą radością moją podzielić. Tak mnie to cieszy. No i dzisiaj w tym filmie będzie kilka tematów. No pozbieram sobie te warzywa, których jeszcze nie, nie, nie zebrałem. Warzywa dyniowate. O, tak wygląda traktorek. Poczekajcie, o, tak. Poz- tutaj już jest, spójrzcie sobie, jak jest pozbierane. Sprzątnięte w sensie, nie? Mam uprawę z przekopywaniem, jak również bez przekopywania. Tutaj jest uprawa z przekopywaniem, ściół-, ściółkowane agrowłókniną. Mam też tam uprawy ściółkowane z rębkami, więc jest różna różnorodność. No i tutaj jeszcze mi zostały do zebrania marcheweczki, ale ich teraz nie będę zbierał. Na nie jeszcze będę miał raz pewnie łychę, bo ich sporo będzie. Tutaj takie dwa, dwa rzędy. Tutaj sobie zobaczcie, jakie piękne pory. Jakie piękne pory, ale je też chcę zebrać tutaj. Mam na stanowisku ze zrę-, ze zrębkami bez przekopywania, gdzie sobie je zostawię na zimę. Natomiast tutaj je sobie zbiorę, bo będę przygotowywał glebę moim tym właśnie traktorkiem. Dzisiaj mamę przywiozłem do nas, jest w tej chwili na grzybach, zbiera sobie grzybki, jest, jest szczęśliwa, bo to uwielbia robić. No ja tutaj sobie teraz jestem, mm, tak jak widać na polu, więc też jestem szczęśliwy. Jemy sobie dalej arbuzy, zobaczcie sobie, jakiego tutaj przekroiliśmy. Co prawda był mały, ale był przepyszny. Tak, taki słodki, takiego słodkiego nie jadłem dawno. Przepyszny arbuz. Z Iwonką wczoraj zjedliśmy prawie tego całego, bo to wczoraj wieczorem jedliśmy, no a dzisiaj będziemy znowu jedli, bo jeszcze tych arbuzów sporo mamy. Swoją drogą spójrzcie sobie, jakie te pory są, bo pory bardzo też przyrastają na zimę, zimą rosną. Czyli pory nawet dwa razy grubsze się robią zimą. To jak ja bym takiego pora zostawił na <laughs> zimę, to to by był pory gigant. Teraz już jest spory. Tutaj mam różne, mam takie troszeczkę, tutaj to jest taki mniejszy, ale też, też bardzo fajny, więc pory można zostawić na zimę. To znaczy różnie to bywa, najlepiej, najlepiej przetrwają, największe szanse mają odmiany zimowe, w sensie odmiany późne.
A są różne i niektóre mogą Wam nie przetrwać, więc to różnie mogą być. Może być. Z marcheweczką, no to będzie tak, że ją sobie zbierzemy całą. No i większość warzyw sobie zbierzemy. Zostawimy sobie jarmuż, zostawimy sobie no tam jakąś tam pietruszkę naciową, coś tam sobie pozostawiamy. Natomiast większość warzyw zostanie zebrana. No tutaj już nie ma aż tak dużo tych warzyw do zebrania. Tutaj mam marcheweczki, pory trochę właśnie te, te, które tutaj zostawię na stanowisku bez przekopywania. Tutaj mam takie pory. Gorsze mi tutaj urosły, ale i tak spore. O, zobaczcie sobie, <laughs> no, gorszy, nie? Taki byk. Tutaj też taki byk, ale różnie to bywa. Więcej jest takich, sporo jest takich właśnie takich średnich. No jeszcze selery muszę zebrać, tam parę kapust jeszcze mam, jakaś tam, jakiś tam buraczek mniejszy, ale generalnie to już większość warzyw jest pozbierana. Zwierzęta teraz widzimy dziennie. Widzieliśmy choćby dzisiaj sarny. Bardzo fajnie razem wyglądały, no kilka tych saren, no też bardzo fajny widok. Są bardzo często blisko nas, to znaczy te akurat nie były aż tak blisko. Natomiast no bardzo często teraz widujemy nawet blisko naszego ogrodzenia. Więc zobaczymy, jak to będzie, czy będą próbowały przejść, żeby choćby sobie skosztować naszych drzewek owocowych, bo tych drzewek mamy sporo. Ale widok saren nas bardzo cieszy, więc to jest bardzo pozytywne. I też nie tylko saren, bo widzieliśmy choćby też jelenia teraz. Ale nie nagrałem tego, bo przejeżdżałem akurat kątem oka, zauważyłem, nie chciałem się, wiecie, zatrzymywać nagle, bo jechaliśmy samochodem. Powiem wam tak, kończy się już ten sezon, bo no już jest końcówka października. Mniej więcej od listopada będzie troszkę mniej filmów, bo zawsze tak co roku jest, że potem są załóżmy trzy tygodniowo, dwa tygodniowo, w zależności od tego, ile jest tematów do, do omówienia. A ja też nie chcę robić filmów na siłę, też to jest fajny, fajna chwila, żeby troszkę sobie jeszcze odpocząć i może też napisać książkę. No ale w głowie już się rodzą pomysły. Zobaczcie sobie, ile tutaj tego pola jest. Ta, tak jak powiedziałem, z Iwonką podzielimy sobie część pola. Będziemy mieli po trzysta pięćset metrów ogródki takie, no jakby ogródki działkowe, ale same ozdobne. Więc to też będzie bardzo ekscytujące takie, że, że, że będziemy je mieli obok i zobaczycie sobie dwie metody różne zagospodarowania takiego ogrodu. Bo ja jestem taki, że wolę takie połacie, że dużo jest na przykład hortensji obok siebie ten, a Iwonka woli bardziej takie, że tu jest troszkę tego, tu troszkę tego, tu troszkę tego, więc to też będzie fajne do oglądania. No i tutaj wiele, wiele planów już mam. <laughs> Sezon się jeszcze nie skończył, a tutaj takie, wiecie, duże, duże plany. Glebę trzeba tu przerobić. Dam tutaj obornik granulowany, dam nawóz, poleję też kwasami humusowymi teraz albo na wiosnę i będzie fajnie. No a tutaj spójrzcie sobie resztki po tykwie. No też resztki są po innych uprawach. To wszystko będzie zrobione glebogryzarką i będzie fajnie przygotowane na przyszły sezon. Tam jeszcze nawet są dynie, które mi zostały z, tego, z tej dyni gigant, którą miałem. Tutaj teraz możecie ją zobaczyć, jeszcze raz Wam się pochwalę. trzysta pięćdziesiąt dziewięć kilogramów. No, Świetny dla mnie wynik, mój najlepszy wynik. Znaczy no pierwszy raz w sumie mam taką dynię, więc najlepszy. Kiedyś miałem, ale to tak się nie udało. Ten teraz jest, była taka pierwsza poważna uprawa dyni gigant. Wcześniej zebrałem piękne buraki opolskie. To było z uprawy przed zrębkami. Tutaj mamy jeszcze buraczki na zrębkach. Zobaczmy sobie. Też powinny być do, dosyć fajne. Takie w sam raz, no. Takie, takie, o, fajne. No a tutaj wam szybko pokażę. Zobaczcie sobie, jak to pięknie rozpaliłem w tej kuchni na drewno. Jak się pięknie u nas grzał domek. To jest też, no ten widok. To tak chciałem wam tylko pokazać, ale teraz już idziemy dalej. No i tutaj jeszcze zbiory papryki. Chyba wam ich nie pokazywałem. Ostatnie zbiory papryki słodkiej z tunelu foliowego. A i tutaj wspomnę, że dziękuję wam bardzo za zakup kalendarzy. Już tysiąc sztuk zakupiliście. To jest coś niesamowitego w kilka dni. Bardzo wam dziękuję. I cieszę się, bo są bardzo dobre opinie. Tutaj już z tym trzeba się pogodzić, że więcej już nie zrobimy w tym roku. Tutaj mamy, macie ściółkę, ściółkowane drzewa i krzewy owocowe w sadzie. Bardzo ładnie to wygląda. Tu akurat wam pokazuję oliwniki. No tam są drzewa owocowe kolumnowe w oddali, też malinki. Tu, tu teraz przechodzimy po rokitniki. No i tutaj jest ładnie to porobione, jest już gotowe. Natomiast tam udało nam się zrobić dwa rzędy. To jest około pięćdziesiąt metrów taki rząd. Tutaj macie no ponad sto drzew owocowych, takich, takich zwykłych. Tam wcześniej były te kolumnowe i tak dalej. No już więcej się w tym roku nie uda. I tak bardzo dużo pracy zostało w tym roku wykonane. O, tu nam dwa jabłuszka spadły, to jest jabłoń kosztela. Jedno nam jeszcze tutaj zostało, no zbiorę sobie je dzisiaj. Tu mam jeszcze gruszę azjatycką. Z takich plonów, które jeszcze mam na drzewach w tym roku, to jest tak, to jest jabłoń rajska, Golden Hornet. Swoją drogą zobaczcie, jak to wygląda. Zobacz, zobaczcie, jak to jest przygotowywane. Był o, yy, traktorek, wyrównywane potem. Dużo pracy. Teściu nam też bardzo dużo tutaj pomógł. Teściu jest bardzo dobry w takich technicznych sprawach. W części liście są, w części już praktycznie nie ma albo i już nie ma. Różnie to bywa, w zależności od, od rośliny ozdobnej czy to owocowej. No, powiem Wam, że sezon bardzo dobrze poszedł. Ja też chcę zrobić taki filmik podsumowujący, ale no po prostu jesteśmy szczęśliwi i to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne w życiu, żeby się nim, tym życiem cieszyć. No, za dużo pracujemy, to trzeba wspomnieć. <laughs> Wiele godzin dziennie, no ale bez tego by nie było takich efektów. A to jest też nasza no, wielka ra- radość. To znaczy ja bardziej lubię to, co da się zjeść, a Iwonka kwiatki. Ale to bardzo Wam za ten sezon dziękujemy. Jeszcze właśnie będzie ten... O! Ty! Normalnie ten strzyżak mnie zaatakował. No, pojawiły się tutaj. A tak, no to w lesie są, ale tutaj, no to nie... Znaczy, no, tutaj, <laughs> tutaj już jest las, nie? Ale no.
Zdziwiło mnie to. Ale to no, tak czy siak, no to jesteśmy bardzo szczęśliwi. Dziękujemy Wam za wszystko. Mam nadzieję, że w przyszłym roku, znaczy no, że uda nam się zrobić tą drogę, że na nią sobie nazbieramy fundusze, że się to może właśnie w przyszłym roku uda. No też chcę sobie na przykład w przyszłym roku kupić taką sieczkarnię. To też nam się przyda, no kopaczkę taką do ziemniaków i taką sadzarkę. To też będzie bardzo fajny sprzęt. Jak macie jeszcze jakieś takie, wiecie, że coś by nam się tutaj przydało, no to piszcie. Ale powiem Wam coś, co może tak dziwnie zabrzmieć, ale i tak, jakby Wam to powiedzieć, tak yy, czuję, że te filmy mnie tak wciągnęły, ten sezon mnie tak wciągnął, że ciężko mi jest sobie wyobrazić już, żeby na przykład takiej pracy nie było, nie? Więc to tak jakoś tak może być, znaczy może być, no nie będzie ciężko, ale takie coś właśnie czuję, że tak mi się to spodobało w tym roku. Zawsze mi się to podobało, ale ten rok był dla mnie taki szczególny, że no ciężko będzie się rozstać z tym. Na szczęście no mamy pole przy domku, więc będziemy sobie spa- spacerowali i z niecierpliwością czekali na, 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 na nowy sezon. Chociaż powiem Wam tak, powiedziałem, nie wiem czy to w marcu, czy kiedyś, bo wysiałem w styczniu parę warzyw, tak na próbę w szklarni, pod koniec stycznia. I powiedziałem, że tego już nie zrobię. Że, że to wiecie, zbyt duże koszty ten, ale tak mnie to teraz kusi. Ja już sobie myślę, że już sobie tak planuję, że może taki, wiecie, mały tunel sześć na trzy na przykład, znaczy to jest i tak duży, nie? Ale taki sześć na trzy i sobie już coś tam wysiać, załóżmy w styczniu, w lutym. Tak mi już kusi, żeby na przykład dogrzewać tam, ale to muszę sobie przeanalizować, jakie to by koszty były ten, bo to będą spore koszty, ale zobaczymy. Może się takie coś, coś uda. To już jest uzależnienie, ale takie pozytywne. Ja to lubię. Zdaję sobie sprawę z tego, że ja to kocham robić i że też się jakby uzależniłem od tego, że nie wyobrażam sobie robić co, coś innego, niż być tutaj w ogrodzie, niż to wszystko robić, sadzić, siać i tak dalej. To jest dla mnie coś, coś niesamowitego. Tak wam po prostu chciałem to powiedzieć i tyle. A tu jeszcze malinki sobie zbieramy. Zobaczcie, oje, tutaj już taki zgniotek, no. Uhuhu. No już nie mam takich czerwonych, same takie ten. Ale pierwszy rok posadzone późno, a i tak plonują. To jest wielka radość. I w przyszłym roku sądzę, że te malinki będą pięknie plonowały, to znaczy w zależności na których pędach one będą owocowały ten, bo ja je chcę przy, przyciąć wszystkie, niezależnie od odmiany, bardzo nisko. Będzie o tym też filmik, ja je właśnie posadziłem późno i chcę, żeby one się jeszcze w przyszłym roku, to jest dla mnie ważniejsze niż plonowanie, żeby one w przyszłym roku się jeszcze lepiej rozrosły, lepiej poszły w korzeń i tak dalej. Chociaż i tak po części spodziewam się dobrych, bardzo dobrych plonów. No a tutaj chciałem Wam się jeszcze pochwalić, bo zakupiłem sobie już jakiś czas temu Taką rejestrację. Wiadomo, że to taka ten, ale chciałem mieć taki napis info uprawa. Zobaczcie sobie, o, jak wygląda pięknie do traktorka. Spójrzcie sobie, jaki niesamowity widok tych dyń. Ale naładowałem, ale czy dyni arbuzów, jak naładowałem do pełna. Nie wiem, czy to się nie przewróci, ale no patrzcie. Tutaj te arbuzy mają plamy, bo to są arbuzy Moon and Stars. One takie plamki mają. No natomiast ta dynia, no to co, co tutaj widać, no to to jest dynia Hokkaido. No to co, próbujemy, czy tutaj się uda, czy nic nie spadnie, zobaczymy. Pyk, pyk, podnosimy. Ha, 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 ha. Jadę stosunkowo powoli, bo jednak tutaj no ta droga, co tutaj widać, no to to nie jest, nie jest za fajna. Przez ten deszcz, no i przez to, że ciągle jeździłem tutaj traktorkiem, to ona się niestety no tak porobiła, jak widać. Nie jest za ciekawie, ale traktor daje radę, więc to jest najważniejsze. Cieszę się, że traktor nie ma zbytnio problemów, żeby przejechać. No i podjeżdżamy. O, tak, czekajcie, o, jeszcze troszeczkę. O, no i podjechałem. Minimalnie myszka w dół, wszystko przewiezione, jest fajnie. Zapasy dowiezione, ostatnie arbuzy, ostatnie dynie. Tutaj jak widać, a pewnie teraz jeszcze nie widać tego, sporo zjedliśmy, więc fajnie będzie sobie dołożyć, bo nie ma jak właśnie teraz, w tym momencie, świeży nasz z działki arbuz. Dynie Hokkaido też się nam przydadzą. No, można je bardzo długo przechowywać. Tu, tutaj część będzie na takie bieżące potrzeby, a część będzie przeniesiona na dłuższe przechowywanie w inne miejsce. Tak to teraz wygląda, bardzo się cieszę. Już będę kończył, bo jak widać tutaj już się ciemno robi, więc pożegnam Was z cebulami, których jeszcze nie zrobiliśmy, ale jak widać już tak, wiecie, już ta, o, tak one wyglądają. Infouprawa, filmiki informacyjne, ale też lubię właśnie takie, że sobie chodzę, jeżdżę, ten fajnie. Dziękuję, pozdrawiam. Jeszcze skoro mam okazję, jeden z moich dwóch buraków takich wielkich. Zobaczcie sobie, takie, takie to mam ich dużo, sporo takich. O, tu takie buraczki to są te właśnie opolskie, o których wspominałem.
Dobra, bo ja mogę gadać i gadać o tym wszystkim. Buraki, cebule, dynie, dynie Lunga di Napoli, dynia Lunga di Napoli, dynia Pyza, dynia Hokkaido, arbuzy, papryki jeszcze zielonkawe, czerwone właśnie mamy już w domu. Coś wspaniałego, coś wspaniałego. Dynia Bambino, dynia Muscat de Provence, cukinie jeszcze mama też chciała, mamie cukinię damy. No czekajcie, takie o, cebulki i proszę zobaczyć. No to teraz ciemno, ale chcę się jeszcze przejechać po polu. Właśnie tak. Widać to coś, widać chyba. Jedziemy. Bardzo fajnie. Fajnie, fajnie. I tym akcentem kończę dzisiejszy filmik. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Było mi bardzo miło, przyjemnie pokazać Wam to wszystko. Sprawiło mi to dużą radość. Na koniec właśnie po ciemku. Nie wiem, czy coś widać. Pewnie widać, no bo światło świeci, ale bardzo Wam serdecznie dziękuję za dzisiejszy filmik. Dziękuję Wam za wszystko. No i tyle, no bardzo... Po... O, o, ciekawe, czy przejedzie. O, dobra. I tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Dziękuję za postawienie mi wirtualnej kawy. To też mi bardzo pomaga. Zachęcam Was do oceny tego filmiku i do subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.